Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że moja obecność w tak zacnym gronie to dla mnie wielki zaszczyt i mam nadzieję, że uda mi się Państwa zainteresować, mimo tego, że wykłady poprzedników były naprawdę niezwykle ciekawe. Pierwszym przypadkiem, który chciałam przedstawić, jest przypadek raka nerki z przerzutami do płuc i do mózgu, które to przerzuty po nefrektomii, embolizacji i radioterapii zupełnie ustąpiły. Wstęp teoretyczny pominę może.
Tak, bo to są przypadki medyczne.
Tak. Nasz pacjent, sześćdziesięciopięcioletni mężczyzna, rozpoczął swoje leczenie w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku i nie było to w naszym ośrodku, było to w zupełnie innym województwie. Zgłosił się na S O R w swoim rejonowym szpitalu z powodu bólu w śródbrzuszu i duszności. W badaniach obrazowych, czyli mniej więcej w zdję-, między innymi w zdjęciu rentgenowskim klatki piersiowej, odkryto liczne cienie krągłe w obu płucach sięgające do trzydziestu centymetrów, zagęszczenie lewej wnęki, a w U S G brzucha dziewięciocentymetrowy guz nerki. Ponieważ próbowano wykonać biopsję tego guza, niestety nie przyniosła ona żadnego rozstrzygnięcia. Pacjent natomiast był w nie najlepszym stanie ogólnym, bardzo obciążony internistycznie. W Poznaniu w klinice urologii i onkologii zdecydowano się przeprowadzić embolizację i zdyskwalifikowano pacjenta od nefrektomii. Między październikiem a grudniem dwa tysiące jedenastego roku pacjent wielokrotnie zgłaszał się na S O R swojego szpitala rejonowego z powodu duszności narastającego płynu w prawej jamie opłucnej. W styczniu dwa tysiące dwunastego roku, czyli w niedługim czasie po tej embolizacji, nie było już żadnych przerzutów w płucach, a w lutym pacjent zgłosił się do naszego ośrodka. Z, mm, nie, jeszcze nie. W lutym zgłosił się do swojego szpitala z objawami afazji. Wykonano wtedy tomografię głowy, w której stwierdzono ogniska metastatyczne w tylnej części płata czołowego. W lutym również zgłosił się pacjent do naszego ośrodka, ponieważ jego córka nie mogła się pogodzić z tym, że lekarze w jej opinii nie robią zupełnie nic, żeby tatę wyleczyć. Był konsultowany przez naszych chirurgów onkologicznych, chemioterapeutów i radioterapeutę z D C O. I dwudziestego siódmego lutego, mimo licznych obciążeń, wątpliwości konsultującego kardiologa, przeprowadzono prawostronną nefrektomię i przebieg pooperacyjny był niepowikłany. Tutaj mamy wynik badania histopatologicznego. W marcu dwa tysiące jedenastego roku pacjent w Wielkopolskim Centrum Onkologii przebył radioterapię na przerzuty w ośrodkowym układzie nerwowym. W maju z kolei u nas w ośrodku wykonano kontrolne T K jamy brzusznej oraz T K głowy, które nie wykazało ani jednej zmiany metastatycznej.
Z kolei w kontrolnej tomografii klatki piersiowej znaleziono jeden guzek, który jednak nie wiadomo było, o jakim jest charakterze. W związku z tym w listopadzie wykonano w Bydgoszczy P E T. Kontrast był znakowany choliną i wykluczono aktywny charakter tej zmiany w płucu. W styczniu ponownie wykonano tomografię klatki, guzek się nie powiększył. Obecnie pacjent czuje się dobrze, nie zgłasza żadnych dolegliwości, wciąż nie ma żadnych dowodów na to, żeby jego choroba nowotworowa była aktywna. Przypadek jest ciekawy z tego powodu, że zaledwie w połowie procenta pacjentów takich jak nasz pacjent zmiany metastatyczne cofają się po nefrektomii lub embolizacji, przy czym dotyczy to zmian w płucach. Natomiast nie znaleźliśmy opisanego przypadku, żeby zmiany metastatyczne do ośrodkowego układu nerwowego cofnęły się po takich zabiegach. Pacjent też w związku z tym, że miał liczne czynniki niekorzystnego rokowania, teoretycznie nie miał szansy przeżyć tak długiego okresu czasu, natomiast mimo tego, że był bardzo schorowany, udało mu się to i wniosek jest taki, że zawsze warto próbować operować pacjentów i dać im szansę, zwłaszcza w przypadku raka nerki, który jest takim nietypowym nowotworem. Pacjent, chciałam jeszcze dodać, że pacjent nie był leczony systemowo, ponieważ z racji tego, że na początku nie było rozpoznania histopatologicznego, on również był w stanie ogólnym średnim, nie był zakwalifikowany przez chemioterapeutów do żadnego leczenia systemowego. Dziękuję bardzo. Następny przypadek, który chciałam zaprezentować, to przypadek młodego mężczyzny, u którego wystąpiło krwawienie z przerzutu do wątroby, z przerzutu nowotworu jądra. Nasz pacjent pojawił się w wieku osiemnastu lat w lutym dwa tysiące jedenastego roku z powodu nagłego bolesnego powiększenia jądra, które trwało od sześciu dni, nie ustępowało po leczeniu ibuprofenem i zjawił się na ostry dyżur urologiczny. W badaniu fizykalnym jądro było twarde, niebolesne, miało cechy niewielkiego stanu zapalnego. Konsultujący urolog w badaniu U S G wysunął podejrzenie procesu nowotworowego. Pacjent dostał zalecenia antybiotykoterapii, wykonania markerów nowotworowych oraz kontroli w poradni urologicznej, do której zgłosił się z następującymi wynikami markerów, jak widać są one powiększone, i został zakwalifikowany do prawostronnej orchidektomii. Tutaj mamy wynik badania histopatologicznego. Warto też zwrócić uwagę na to, na sam wynik histopatologiczny, gdyż jest to taka mieszanka nowotworów, jest raczej rzadka i mimo że nowotwory jądra są generalnie rzadkimi nowotworami, bo to jest zaledwie jeden procent wszystkich nowotworów, to taki wynik to zaledwie pięć procent z tego jednego procenta.
Pacjent dostał zalecenia zgłoszenia się do poradni onkologicznej, gdzie został wstępnie zakwalifikowany do chemioterapii. Dostał również skierowania na wykonanie badań obrazowych tomografii klatki piersiowej i jamy brzusznej, które to badania wykonał i jednak nie zgłosił się z wynikami badań. Stadium kliniczne pacjenta można określić jako jeden S na podstawie klasyfikacji T N M. Ten znak zapytania oznacza właśnie to, że pacjent nie zgłosił się z wynikami i przez półtora roku zniknął z pola widzenia. Nie zgodził się na chemioterapię, motywował to tym, że ma ciężką sytuację rodzinną i jest jedynym żywicielem rodziny. Jednak był to pacjent osiemnastoletni i być może y, trzeba było bardziej naciskać, żeby się na to zgodził. Następnym razem spotkaliśmy go w październiku dwa tysiące dwunastego roku, gdzie zgłosił się na S O R z objawami wstrząsu hipowolemicznego z niskim ciśnieniem hemoglobiną siedem i pół. W badaniach obrazowych w U S G jamy brzusznej masywne przerzuty do wątroby, pakiety powiększonych węzłów chłonnych, w punkcji płynu, który był obecny w dużej ilości w jamie brzusznej, uzyskano treść podbarwioną krwią. Tutaj mamy zdjęcie klatki piersiowej, w którym widzimy liczne przerzuty do płuc, niektóre mają podejrzenie rozpadu. W związku z obrazem klinicznym zakwalifikowano pacjenta do pilnej laparotomii. Powiększone węzły chłonne, liczne przerzuty w wątrobie, w tym jeden intensywnie krwawiący, rozpadający się. Podjęto próbę koagulacji, założono szew hemostatyczny na wątrobę, jednak te zabiegi nie przyniosły żadnego efektu, a ponieważ anestezjolodzy mieli problemy z ustabilizowaniem stanu pacjenta, podjęto decyzję o wykonaniu packingu prawego płata wątroby i zaszyciu pacjenta. Następnego dnia ponownie otwarto chorego, usunięto serwety, zaciśnięto więzadło wątrobowo-dwunastnicze, założono kolejne szwy, wykorzystano kleje i gąbki hemostatyczne. Również podjęto próbę termoablacji nożem Habiba i ponownie nie uzyskano hemostazy, mimo że operacja była wielogodzinna i nasi chirurdzy właściwie zrobili wszystko, co było dostępne na naszym bloku operacyjnym. W związku z tym pacjent został przekazany do pracowni naczyniowej, gdzie wykonano embolizację wewnątrznaczyniową przez prawą tętnicę wątrobową i założono tam kilka spiral. W kontrolnej angiografii na szczęście okazało się, że efekt embolizacji jest pełny, także krwawienie ustąpiło. Pacjent, ponieważ z powodu tych wszystkich zabiegów rozwinął niewydolność oddechową, został przekazany na oddział intensywnej terapii, gdzie przebywał siedem dni i jego stan uległ poprawie. W związku z tym przekazano go na oddział chirurgii onkologicznej i chemioterapii i właściwie był w stanie ogólnym dobrym i jedyną dolegliwością była żółtaczka, która stopniowo ustępowała. Wykonano również kontrolne badania klatki piersiowej i brzucha. W T K klatki piersiowej Stwierdzono masywne ogniska metastatyczne, około trzydziestu guzków w prawym płucu, osiemnastu w lewym. W tomografii jamy brzusznej masywne zmiany metastatyczne, pakiety powiększonych węzłów chłonnych. Tutaj mamy właśnie te zdjęcia, nie wiem, czy widoczne są przerzuty. Tutaj jest ten największy, ten, który krwawił. Opisywany, jego wielkość jest opisywana na dwanaście centymetrów średnicy, także był naprawdę duży. Pacjent następnie otrzymał ratunkową chemioterapię, między innymi z powodu podwyższonych nowotwor- markerów nowotworowych. Tutaj ta wartość prawie milion nie jest błędem. Pacjent po prostu był bardzo chory. I po trzech tygodniach po tym pierwszym kursie chemioterapii został wypisany do domu i czuł się dobrze. Został zakwalifikowany następnie według schematu B E P do czterech kolejnych kursów, ale w związku z tym, że ta pierwsza chemioterapia była niepełna, dostał kolejny kurs. W badaniach obrazowych wykonanych po piątym kursie zmiany metastatyczne zarówno w wątrobie, jak i w płucach zmniejszyły się, guzków było mniej, były co najmniej dwa razy mniejsze niż w tych poprzednich badaniach. W związku z tą dobrą reakcją na chemioterapię i z tym, że pacjent się dobrze czuł i właściwie jedynym jego problemem była przejściowa neutropenia i dostał z tego powodu neupogen, został zakwalifikowany do kolejnych dwóch kursów B E P. Jest Chory jest aktualnie po sześciu kursach, czuje się dobrze, markery nowotworowe, jak widać, znacznie się zmniejszyły, aczkolwiek nadal nie są w normie. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję, bardzo proszę o pytania. Pani profesor Kołodziej.
Bardzo gratuluję takiego ładnego wystąpienia, co nie było łatwe, biorąc pod uwagę wielkiego przedmówcę przed panią, <laughs> ale może minimalnie tylko skoryguję. No tak myślę. Minimalnie tylko skoryguję, że jednak pacjent dostał w pierwszym przypadku naświetlanie na ośrodkowy układ nerwowy i to nie była samoistna regresja zmian, aczkolwiek rzeczywiście pani przypadek jest takim przypadkiem standardowym właściwie raka nerki. My, ponieważ jesteśmy kliniką urologii i onkologii urologicznej i to jest nasz chleb codzienny, to jest trzeciej kolejności nowotwór, który u nas występuje i codziennie na sali operacyjnej mamy przynajmniej jeden nowotwór nerki na jednej z sal, to pragnę powiedzieć, że ten nowotwór powoli przechodzi do chorób przewlekłych. Do chorób przewlekłych. Otóż to jest nowotwór, w którym zdarzają się samoistne regresje przypadków i w naszej klinice też opisywaliśmy takie przypadki, było to kilkanaście, w którym warto naświetlać ośrodkowy układ nerwowy, jak i w dobie nowoczesnych inhibitorów kinaz tyrozynowych ten pacjent u pani ma szansę jeszcze na wieloletnie przeżycie, nawet jak nastąpi późna wznowa. Co więcej, My mamy takie przypadki, sama tutaj z, pan, z ośrodkiem i z panem doktorem Czarneckim, pacjentka, która dwadzieścia jeden lat żyła z rakiem nerki, z przerzutowym. dwadzieścia jeden lat temu usunęłam jej nerkę, a potem kolejne przerzuty usuwaliśmy tutaj z panem doktorem na zmianę. Potem pod wpływem inhibitorów kinaz tyrozynowych dożyła pięknych siedemdziesięciu ośmiu lat. Także polecam i zachęcam do radykalnego walczenia z ty-, ze wszystkimi przerzutami w tym nowotworze.
Dziękuję bardzo pani profesor za komentarz. My nie jesteśmy kliniką, jesteśmy wojewódzkim szpitalem specjalistycznym, ale ten pacjent właśnie został zdyskwalifikowany od jakiegokolwiek leczenia w jednym z czołowych ośrodków klinicznych urologicznych i dlatego trafił, dla, trafił już jako taki beznadziejny pacjent do nas i podjęliśmy tą próbę, aczkolwiek zarówno kardiolodzy, jak i anestezjolodzy, no trudno było ich przekonać, żebyśmy zaczęli te wszystkie działania chirurgiczne, a potem chemioterapeutyczne. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czyli można powiedzieć, panie profesorze, że ten pacjent żyje dzięki córce. Bo jeśli dobrze zrozumiałem, drugi przypadek, leczenie...
Historia jest taka, że ta córka jest w Stanach Zjednoczonych i myśmy kiedyś w naszym szpitalu też odrzuconą jej mamę zoperowali, ona jakoś szczęśliwie przeżyła i poprzez Stany Zjednoczone on trafił tutaj do nas.
Rozumiem.
Ja jeszcze tylko chciałam dodać, pani profesor, że nasi onkolodzy kliniczni zdyskwalifikowali pacjenta od leczenia tego y, ukierunkowanego molekula-, molekularnie. Nie wiem dlaczego, bo to nie moja działka, nie wnikam.